Cześć moi drodzy, witam na kanale 64bit Review, z tej strony Paweł. Zapraszam na kolejny odcinek Torment Tides of Numenera. To będzie już chyba 39. gameplay, mam nadzieję, że się nie pogubiłem, bo zawsze w każdej serii jak kręcę, to w którymś momencie mówię, że jest to któryś gameplay, a jest zupełnie, zupełnie inny, bo tracę rachubę.
A zatem wybór padł na ten świat.
Chciałem Was dzisiaj zabrać w podróż zabrać, nie? I pokazać Wam jedno z jeszcze kolejnych zadań, które możemy sobie tutaj w wykwicie zrobić.
Oczywiście, że możemy pomóc, prawda, Art?
Mianowicie tutaj mamy kałamarza. Mamy pana kałamarza. Ja spróbuję sobie zanurkować jeszcze w
Jestem gotowa.
tej misce. Zobaczymy. Przyjrzyj się tafli wody. Zajrzyj do sadzawki ponownie. O, wypij odrobinę płynu. Zaprawienie wykwitem będzie trwało do następnego odpoczynku drużyny. Odsuń się od sadzawki. Jeżeli byśmy się napili jeszcze raz, to moglibyśmy umrzeć. Punkty doświadczenia. Nikt nie awansował poprzedniego. Co to jest zaprawienie wykwitem? To nas twój umysł przepełniają dziwne szepty opowiadające o tajemnicach do odkrycia. Nie mam zielonego pojęcia, co to może dawać, ale zaprawiliśmy się wykwitem. Kałamarz. Mężczyzna jest wysoki i chorobliwie chudy. Burza jego kręconych włosów przypomina rozprysk metalowych sprężyn. Przygląda ci się jasnymi, roziskrzonymi oczami, które zdają się nie mieścić w oczodołach. Uśmiecha się. Wciąż skrobiąc coś na kawałku papieru, daje ci znak, żebyś podeszła bliżej. Spostrzegasz, że przymocował do siebie jakąś uprząż podtrzymującą tabliczkę do pisania z kałamarzem i umożliwiającą mu pisanie w ruchu. Skóropodobne szaty obwieszone są dziesiątkami karteczek zapisanych niedbałym pismem. Jest ktoś, kto pomoże pożeraczowi? Słyszałem plotki o kimś opowiadającym twojemu opisowi, o osobie, która pomaga potrzebującym. Pomóż nam, siostro. Zawodzi chrapliwym, zdyszanym głosem. Jesteśmy kończynami wielkiego pożeracza i potrzebujemy twojej pomocy w naprawieniu starych krzywd. Kończyny wielkiego pożeracza, Matko Boska. Czcimy wykwit jako istotę boską i pragniemy stać się jego częścią, jeśli zechce nas przyjąć. Tylko my widzimy, jaką krzywdę tu wyrządzono. Co się stało? Strasznej udręki, szepcze, doświadcza wykwit nasz Bóg. To sprawka i Ioxu, mierniczego i mąciciela, który mieszka w tej zbitce. Wskazuje piórem dom po drugiej stronie platformy. Tkanka, z której go wzniesiono, jest zaczerwieniona, cuchnąca i wyraźnie podrażniona. Ioxu pragnie zrozumieć wykwit, sklasyfikować jego impulsy. To sprawia naszemu Bogu ból. Mówi, wytrzeszczając oczy jeszcze bardziej. Uświadamiasz sobie, że nie widziałaś, by w ogóle mrugał? Dowody są jasne dla wszystkich, którzy chcą je widzieć. Wystarczy spojrzeć na surowe, opuchnięte ciało jego domu. Ostrzegaliśmy Ioxu, by przestał dźgać i żądlić, by porzucił swe pomiary, ale on nie chce nas słuchać. Co nam pozostało? Pozwala, by pytanie zawisło na chwilę w powietrzu. Niczym nie ma groźba. Może ty będziesz w stanie zmienić jego nastawienie. Dobrze, porozmawiam z Ioxu, spróbuję wypracować jakiś kompromis. Nie, sami rozwiążcie ten problem. Dobrze, porozmawiam z Ioxu.
Będę o tym pamiętać.
Zwoje wielkiego pożeracza, przedmiot. Mężczyzna rozpromienia się z kieszeni, wyciąga plik gęsto zapisanych kartek i wciska ci go do ręki. Zwoje wielkiego pożeracza, które zainspirują twe czyny i pomogą ci znaleźć właściwe słowa. Na jego twarzy znowu odmalowuje się udręczony uśmiech. Spisane przez kałamarza to jest mnie. Co to za kartki przypięte do twoich szat? To zwoje wielkiego pożeracza. Ciągle się zmieniają, tak jak zmienia się wykwit. Spójrz, zdziera jedną z zapisanych kartek ze swoich szat, zgniata ją, wyrzuca za platformę. Te słowa przepadły i zostaną zapomniane, ale jeśli będziemy chcieli, zastąpimy je nowymi. Z przypiętego do siebie zaimprowizowanego biurka podnosi jedną z zapisanych kartek, wypluwa na nią trochę flegmy i przykleja do szaty. Teraz te słowa są kanoniczne. Czym są te kartki? Księgami objawionymi twojej religii. Tylko część. Wszystko, co zostanie zapisane przez kończyny, wschodzi w skład zwojów, póki nie ulegnie zgubieniu lub zniszczeniu. Nikt nie zna pism w całości, tak jak nikt nie jest w stanie do końca poznać wciąż zmieniającego się wykwitu. Matko Boska. Opowiesz mi o swoich przekonaniach, nie wiem, czy chcę to wiedzieć, <laughs> naprawdę. Nie będę mówił o przekonaniach, odparł wujek, krzywiąc się. Mogę ci jednak przedstawić kilka prawd. Po pierwsze, wykwit to Bóg, jedyny i prawdziwy. Tylko to, co się dzieje w jego ciele, jest materialne i rzeczywiste. Rzeczy istniejące poza wykwitem są iluzją, okrutną sztuczką, fałszem. Po drugie, tłumaczy dalej, naszym celem jest przepraszam was, jest stać się jednością z wykwitem, przekształcić żywy symbol jego woli i połączyć się z nim pewnego dnia, gdy wezwie nas wszystkich do siebie. Chcecie, by wykwit przyjął was do siebie, co to znaczy? Pewnie ich zeżre. Kiedy wykwit zapragnie nas do siebie przyjąć, otworzy u naszych stóp paszczę lub ukaże nam tunel, w którym jeszcze nie byliśmy. Przejście zamknie się za nami i nigdy więcej nie ujrzy nas żaden człowiek. Podążając tą drogą, dotrzemy do serca pożeracza i wreszcie staniemy się z nim jednością i więcej nie będziemy niczyimi ofiarami. Co myślicie o Memowirze? Póki jej wola pokrywała się z wolą wykwitu, czciliśmy ją, to jednak przeszłość, krzywi się. To nie Memowira, już nie dla nas. Z czasem jej miejsce zajmie ktoś inny. Jej czas dobiegł końca, już wkrótce wykwit zabierze także ją. Myślicie, że dziewiąty świat jest iluzją? Wiemy, że tak jest. Jego mieszkańcy próbują ci wmówić, że życie nie składa się z cierpienia. Tkają pajęczyny iluzji, nazywając je prawami, które mają chronić słabych, biednych, brzydkich, zniekształconych, ale wystarczy rzut oka, by zrozumieć, że kłamią. Spluwa żółtą flagą poza platformą. Tylko tutaj w wykwicie bez ogródek ukazano nam koszmar życia. Jedność z pożeraczem to jedyna szansa na zbawienie. Jak zamierzacie stać się jednością z wykwitem? Jak zamierzacie stać się jednością z wykwitem? Ubieramy się w jego ciało, żywimy jego żółcią i wnętrznościami. Jeśli będziemy mieć dość szczęścia, oczyścimy umysł, by móc sterować naszymi działaniami i myślami. Jego długie powyginane palce zaciskają się i rozluźniają. Pożeracz wezwie nas do serca, tylko jeśli jego wola będzie naszą. Pewnego dnia usłyszę wyraźnie głos wykwitu. Nie jest to nie te stłumione szepty, nie mogą poddać się zwątpieniu.
Porozmawiajmy o czymś innym. Czy można się bezpiecznie napić wody z tej sadzawki? Więcej niż bezpiecznie. To święty nektar wielkiego pożeracza. Pijąc go doświadczysz mentalnej komunii z wykwitem. Nachyla się ku tobie, a ty nie możesz oderwać wzroku od ropiejących ran, które ma na ustach. Dzięki temu posłuchasz jego głosu i poznasz jego pragnienia, przynajmniej na jakiś czas. Jesteś pewien, że można bezpiecznie pić z tej sadzawki? Oczywiście, skosztuj nektaru wykwitu, a twój umysł otworzy się na jego myśli. Żegnaj. Dobra, piliśmy raz, jak napijemy się drugi raz, to niestety, ale padniemy.
Wreszcie coś do roboty.
Tu musimy porozmawiać z Ioxu. Rzeczywiście ten dom tego wykwitu jest taki dość, no, wygląda jak pryszcz na zdrowej <laughs> ciele tkanki pożeracza. Chodźmy do środka, zobaczymy o czym pogadamy. Tego zadania nie przechodziłem jeszcze, tylko wiem, że można je tutaj zrobić. Konstrukt. O. Jest tu sporo rzeczy do pogadania. Wnętrze urządzenia znajduje się pokaźnych fragmentów tkanka, coś tam, coś tam. To można coś tu dotknąć u niego. Zbadaj notatki urządzenia do nagrywania, zostaw błagan w spokoju. Spróbujmy zbadać. Gdy zabierasz się do analizy przedmiotów, na biurku Wależan buczy. Ostrożnie, wiele zainwestowano w pracę, więc dokładnie pamiętam, gdzie umieściłem każde dane. Odłóż wszystko na miejsce. Nie przerywaj eksploracji. Gdy przeglądasz notatki Wależana spisane na papierze, nabazgrane na zasuszonej tkance kwitów, podyktowane gadającym kostką danych i nagrane na bardziej wyrafinowanych urządzeniach pamięci, zdajesz sobie sprawę z ilości zgromadzonych przez niego informacji. To skarbiec zarówno naukowych, jak i bezpośrednich obserwacji na temat wykwitu, podzielonych na kilka ogólnych kategorii. Zachowane własne inni, komunikacja własna inni, wpływy, uleganie wpływom, paszczy, jak otworzyć, jak zamknąć, jak przesunąć, historia niezapisana, zapisana, ocena, wnioski. Każdy punkt odnosi się do ustępu w kolejnym dokumencie. Niektóre z tych skorelowań to po prostu notatki sporządzone na podstawie wspomnień Ioxu, wskazujące, gdzie szukać określonych wiadomości. Gdybyś wiedziała, od czego zacząć analizę tego wielkiego zbioru informacji, może byś coś wywnioskowała, ale ilość danych jest wprost zatrważająca. Cały zespół kapłanów Aenów nie podołałby temu w rok. Samotnemu uczonemu zajęłoby to co najmniej dekadę. Wależan już na ciebie nie zerka, gdy przeglądasz notatki. Teraz przewierca cię wzrokiem, czekając i obserwując. Jego długie spojrzenie sprawia, że trudno ci się skoncentrować. Odkładasz więc zapiski i odchodzisz od stołu. No dobra. Co tu jeszcze jest? Możemy sobie to chyba wszystko tylko popatrzeć. Ja zobaczę sobie jeszcze te notatki, które żeśmy dostali. A, to tylko jakiś bełkot po prostu. Nie, nie będziemy tego opuszczać. Muszę chyba z Ioxu porozmawiać. Zrobię sobie zapis na wszelki wypadek. Chata Ioxu. Niech będzie.
Jedziemy. O, to było jeszcze coś do dotknięcia. Wależan wygląda zupełnie inaczej niż przedstawiciele tego gatunku. Ma fioletowo-czerwoną skórę. Przepraszam Was za ziewnięcie, ale to jest trzeci Torment Tides of Numenera, który nagrywam jeden po drugim, więc to jest już jestem po godzinie dobrego czytania. I dwa poprzednie gameplaye właśnie skończyłem sobie nakręcić, więc już moja paszcza niestety nie daje rady. A chciałbym jeszcze dzisiaj mieć trochę czasu na Mass Effecta. Dobra, dorobimy sobie już ten opis osoby. Patrzę na ciebie ze zniecierpliwieniem, gdyż przeszkadzasz mu w pracy. Zerka raz po raz na drzwi, stroszy grzebień z poirytowania. Tylko przeszkadzają. Czego chcesz od Ioxu? Dlaczego ciągle zerkasz na drzwi? Przepraszam, hałas i nieustanne protesty tych tamtych powodują niewłaściwe zachowania. Ich zagorzałe dyskusje często prowadzą do przemocy.
Będę o tym pamiętać.
O, zaktualizowanie zadania Anatema. Eksperymenty uskuteczniane w tym obiekcie raczej nie zdobędą akceptacji wykwitu. Wielka bestia istotnie okazuje pewne niezadowolenie. Jej żałośni wyznawcy, którzy gromadzą się tutaj i szydzą, zaczęli szukać sposobu, by mnie powstrzymać. Starają się dogodzić swemu bóstwu. Patrzy na ciebie z nadzieją. Nagrodzą każdego, kto ich przepędzi. To tylko dowodzi, że robią coś wartościowego. Prawdziwa wiedza wiąże się z zagrożeniami. Wzruszy ramionami. Wiedza zawsze miewała krytyków. Zrobią, co muszą. Interesują mnie tylko, by... Przepraszam. Interesuje mnie tylko, by przetrwał mój dorobek. Kręci głową z boku na bok, patrząc na ciebie obojgiem oczu. Czego ode mnie chcesz? Co to za urządzenie pośrodku pomieszczenia? Wykwit gardzi tymi, którzy chcą go zrozumieć w sposób racjonalny. Już od jakiegoś czasu pragnie mnie zniszczyć, wymazać z kart historii wszystko, co tu osiągnięto. Urządzenie tworzy pole wielowidmowe, które blokuje wykwitowi dostęp. Usta Ioxu wykrzywia grymas. To oznacza jedynie, że poczeka na mnie tam. Umarłbym z głodu, gdyby inne przyrządy nie dostarczały mi jedzenia i picia. Opowiedz mi o tym konstrukcie wyroku. Wiele lat temu stanął u moich drzwi, zaoferował mi swoje usługi pod warunkiem, że pozbawię go wspomnień i osobowości. Nie pytałem go, po co to robi, bo sam nie chciałem, by ktoś kwestionował moje decyzje. Teraz chroni mnie przed tymi, którzy chcieliby mnie skrzywdzić, przede wszystkim przed ordenami i kultystami. Co sprawiłoby, że kultyści wykwitu pozostawiliby cię w spokoju, jak myślisz? Przedstawienie im rozsądnych argumentów może być trudne. Nie stanowią dla nich niebezpieczeństwa, w odróżnieniu od ciebie. Groźba użycia siły mogłaby ich przekonać, ale zdaje się, że naprawdę cieszą się względami wykwitu. Wielce prawdopodobne, że otwarty konflikt wzbudzi jego gniew. O. Musisz przestać eksperymentować na wykwicie. Czy masz może coś na sprzedaż? O.
Czym się tu zajmujesz? Patrzę, czuję, smakuję, mierzę, rozumiem. Choć ton jego głosu jest bezbarwny, na jego twarzy odmalowuje się zadowolenie. Zrozumienie jest podstawą wiedzy. Wykwit to stworzenie inne niż wszystkie, lecz czy ktokolwiek poświęcił czas, by zbadać jego naturę? Pierwszy będzie Ioxu. Mój dorobek rzuci światło na istotę wykwitu dla tych, którzy przyjdą po mnie. Jestem tutaj od dziesięcioleci. Budowa fizyczna, potrzeby biologiczne zachowania, układ nerwowy, zmiana historii, los mieszkańców. Gromadzę wiedzę o wszystkim, co dotyczy wykwitu, skąd pochodzi. Wierzę, że odpowiedź na to pytanie skrywa układ gwiazd podwójnych, ojczystych, porwistych wiatrów i ogromnych sił grawitacji. Strach podpowiada mi, że stworzenie nie jest dojrzałe i że z biegiem lat jeszcze urośnie. Jaki cel? Zniszczenie, konsumpcja, wstąpienie? Obawiam się, że nigdy się tego nie dowiem. Rzeczywistość w wykwicie ulega zakrzywieniu. Nieustannie zmienia on swoje ścieżki i zwyczaje. A nawet gdyby założyć pewną stałą, jego istnienie wymyka się rozumowi. Opiera się wszelkim pomiarom. Dlatego moja praca jest istotna. Ujawniam sekrety, aby wszyscy mogli na tym skorzystać. Czy masz coś na sprzedaż? Dokładnie przygląda się zawalonemu biurku. Nie przewiduję już potrzeby korzystania z tego urządzenia. Może tobie się przyda. Dobra. Słuchajcie, całkiem fajnie. 16 puli zdrowie, jeden poziom wyszkolenia w koncentracji. Doświadcz wszystkiego enigmat. O, to jest całkiem niezłe. Powiem wam, że to sobie na pewno kupię.
Te enigmaty wkrótce mnie zabiją.
Dobrze, dobrze, już nie narzekaj. O, co to jest? Ostrze niemożliwości. Eteryczny całun. To już chyba mam. Opaska iluminacji. Intelekt plus 2. To już miałem. Udoskonalony mech. Hiperklarowna siła. Nie, przepraszam, to nie było ostrze niemożliwości. To był silnik entropiczny, nie to czytałem. Broń, 10 obrażeń energetyczne, 8 obrażeń fizyczne. Przy trafieniu krytycznym wywołuje zaburzenie. Siły entropii destabilizują cel, powodując negatywne efekty z każdą turą. Liczba rund. O, ależ to drogie. Matko święta, tyle to ja pieniędzy to chyba nie mam. Ale Kalistage mogłaby tego używać. No, to by było niezłe. Co tu jeszcze mamy? Ognisko psioniczne. Wiedza mistyczna plus 15. Ataki ezoteriami. Premię do obrażeń na poziom wysiłku 2, maksymalnie 16. Negatywne efekty uniki minus 15. Negatywne efekty. Wiedza mistyczna plus 15. To by było dobre dla Kalistage nawet, gdyby miała koncentrację na drugim poziomie. By się też cholera przydało Eitisowi koncentracji trochę. Mógłby wtedy używać artefaktu, który daje mu więcej pancerza. Powiem wam, że ciężka, ciężka decyzja to będzie. Napęd haka 9 obrażeń fizycznych, ataki bronią 15.
No, powiem wam, że tu będę się musiał naprawdę, naprawdę zastanowić, co sobie nabyć. Płynna zbroja. O, płynna zbroja. Przekształcony przedmiot artefakt. Odporność 4, pancerz plus 4. To sobie kupię na pewno dla Aetisa. I będziemy myśleć i kombinować. No to by mnie było jeszcze stać. Włóknisty pręt. Dobra, włóknisty pręt sobie sprzedamy. 166. To sobie sprzedamy. To sobie możemy sprzedać. To sobie możemy sprzedać. Odzyskamy trochę, trochę kasy. Tośmy się jeszcze na handel, słuchajcie, udali. Wiele żeśmy tutaj nie nasprzedawali, ale zawsze trochę. Będziemy teraz myśleć, jak to wykorzystać resztę, ale dobra. W każdym razie trochę mi się przedłużyło. Teraz zrobimy tak. Koncentracja plus 1 na stałe. To by było dobre dla Aetisa. Gdyby Eitis miał jeszcze płynną zbroję. Mamy tutaj płynną zbroję. Jak to będzie wyglądało? Pancerz 11, odporność 7. Będzie całkiem niezłym, niezłym gościem. Uniki minus 15. Eitis uników wielkich nie ma, ale jeżeli damy mu ten artefakt, który... Gdzie było to coś, co zakupiłem? Gdzie było to coś, co zakupiłem? Kurczę pieczone, no. O, tutaj jest Enigmat, to Eitis może sobie użyć. Eitis sobie tego na pewno użyje.
Niebezpieczeństwo już ostrzy pazury!
Świetnie.
Naprzód!
No. Karta postaci. Koncentracja. Eitis powinien mieć koncentrację. Nie bardzo rozumiem, co tu się zadziało.
Więcej niebezpieczeństwa? Nie mam nic przeciwko. Więcej niebezpieczeństwa?
Eitis powinien mieć zdolność koncentracji teraz.
Nie mam nic przeciwko.
Przecież wypiliśmy enigmat, który daje plus 1 do koncentracji.
Naprzód!
Szlag by to, no niestety. Kurde. Nie zadziałało, no. Nie wiem, dlaczego to nie zadziałało. No nic, słuchajcie, dokończymy sobie to zadanie, ja sobie później to przejdę i rozkminię, dlaczego tak się stało. Bo to trochę nie bardzo.
Miałem enigmat, który na stałe powinien dać Eritisowi zdolność koncentracji +1.
Więcej niebezpieczeństwa? Nie mam nic przeciwko.
Po użyciu tego enigmatu na karcie postaci powinna mi się pokazać koncentracja plus 1. Może Eritis nie użył tego na sobie. Cholipka, no. Cholipka, może tak było, może to Eritis nie użył na sobie tego. No nic, porozmawiajmy sobie tutaj z Kałamarzem. Zobaczymy, o co chodzi. Jeżeli wykwit jest bogiem, czemu potrzebuje pomocy ludzi? Musicie przestać prześladować Ioxu. Jeśli wykwit jest, czemu potrzebuje pomocy ludzi? Czy wykwit prosił cię o pomoc? Przekazał mi swoją potrzebę, usłyszałem jego głos. Wierzącemu niepotrzebne są słowa, ale kobieta musi mocniej wierzyć. Możemy zastraszyć oszustwo. Wasz Bóg jest zbyt słaby i bezradny, by samemu zająć się Ioxu. Tak? To chcesz powiedzieć? Słuchajcie, zrobimy sobie zastraszenie za 100. Przekonamy tego gościa, żeby dał Ioxu spokój.
Lepiej to zanotuję.
To nieprawda, pożeracz z pewnością sam złamie jego opiór. Oblizuje worki, spoglądając kątem oka na współwyznawców. Być może masz rację, zaczekajmy kilka pięknych dni, aż Ioxu straci czujność. Wtedy wykwit rozpuści go kawałek po kawałku. Zaiste ten koniec będzie o wiele lepszy niż pokaz brutalnej przemocy. Będziemy czekać i patrzeć, a kiedy nadejdzie jego kres, wszystko udokumentuję. No to żegnaj. Słuchajcie, to żegnajcie. Tu mamy chyba jeszcze nadmiar enigmatów u niektórych postaci. U Kali Stage chyba jest. Nie, tu mamy negatywne efekty. Płynna. Dlaczego mam negatywny efekt u Kali Stage? Płynna zbroja uniki minus 15. Dlaczego płynna zbroja... Dlaczego u Kali Stage jest negatywny efekt minus 15? Tego nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego mam tutaj negatywny efekt nałożony na Kali Stage. A, bo dzieli, patrzcie, dzieli ten sam stan z Eritisem. Oskubana. Oskubana. No tak, mamy przecież pierścień splątania, wszystko jest w porządku. Chodźmy do Ioxu, dowiemy się co i co się tutaj dzieje.
Jestem gotowa.
Znaczy powiemy mu, że przekonaliśmy Kałamarza, żeby dał mu spokój i zobaczymy, jaka będzie nagroda za zadanie. Ioxu, sprawa załatwiona. Tylko żeśmy się nie...
Nabiegali.
Będę o tym pamiętał.
25 punktów doświadczenia. Wątpliwości rodzą się w głowie. Natychmiast spojrzała na ciebie lewym okiem. Nadzwyczajne teorie wymagają dowodów. Podchodzi do drzwi i wygląda na zewnątrz. Przepraszam was. Czeka chwilę, po czym zamyka drzwi i odwraca się do ciebie. Wpatruje się w dom Ioxu, ale rwetę z usta. Na ich twarzach błąkają się krzywe uśmiechy, ale przestali rzucać inwektywami. Jestem ci winien wdzięczność, zdaje się. Weź to, nie będzie żadnych długów. Wciska do ręki coś małego. Ostatnia porzucona zdobywa stan. Choroba enigmatoidalna, lekka. Encefalon zniewalającego ożywienia. Ciekawe, co to jest. Enigmat, punkt na ziemi. Nanoduchy ożywiają mięśnie ciała humanoida, by wspomagał cię w walce. Ta falująca masa metalowych wici przypomina, nie przymierzając wodny kwiat wyrzeźbiony ze stalowego tworzywa. Odsunąwszy wijące się metalowe macki i tak dalej, i tak dalej. Możemy użyć przedmiotu. Fajnie. Schowajmy sobie to. No to żegnajmy. Słuchajcie, i mamy zakończone zadanie, które nazywało się Anatema. Przekonałem Kałamarza, że Wykwit sam doskonale poradzi sobie z Ioxu i nie ośmielił się sprzeciwić tej tezie i zgodził się zostawić Ioxu w spokoju. Słuchajcie, mamy kolejne zadanie za nami, a ja będę sobie rozkminiał, moi drodzy, rozkminiał, jak to się stało, że Eitis nie ma umiejętności koncentracji, która pozwoliłaby mu znegować ten negatywny efekt, który dzięki temu pierścieniowi przerzucił się też na Kalistę.
Więcej niebezpieczeństwa? Nie mam nic przeciwko.
Zobaczymy, o co chodzi, ale to już poza gameplayem, to wyjaśnię wam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, ja już po prostu muszę kończyć. Wiem, że ten odcinek jest krótszy, ale to już jest półtorej godziny Torment Tides of Numenera, kiedy ja gadam, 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 tu czuję już tutaj, jak mi zaraz szczęka strzeli. Widzimy się w kolejnym odcinku. Miło mi się było z wami spotkać. Jeżeli doceniacie ten wysiłek, dajcie łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Hej.